Wspierają i dofinansowują różne dyscypliny. Uczestniczymy w spotkaniach, w otwarciach sezonu, w zamknięciach sezonu, w podsumowaniach sezonu różnych dyscyplin, różnych klubów, tak jak Państwo.
Państwo też współczesni.
Także to nie jest tak, że jakoś widzimy tylko jedną dyscyplinę sportu, jeden klub w tym mieście, ale oczywiście biorąc pod uwagę, że piłka nożna jest najpopularniejszą dyscypliną, że wzbudza największe zainteresowanie społeczeństwa, że najwięcej ludzi tak naprawdę chodzi na ten sport i go ogląda, no to dlatego tu jesteśmy. Dlatego z tym klubem rzeczywiście e, zajmujemy się pewnie trochę więcej niż innymi klubami, bo to jest wizytówka miasta i tak to traktujemy. Ja bardzo chciałbym też podziękować panom z zarządu, że podjęli się tego bardzo trudnego zobowiązania, że, że podjęli też ryzyko, bo nie ukrywajmy, że jest to ryzyko, że panowie swoimi nazwiskami, swoimi, swoim autorytetem zdecydowali się klub prowadzić i to zaczynając od pana prezesa Bogusza, który przecież ma szereg innych zajęć i, i, i nie, nie należy do tych, którzy się nudzą ludzi, ale jednak podjął się tych obowiązków, pana Ireneusza e, również Sobieskiego. Dziękuję bardzo wszystkim też i za to, że przez wiele lat klub wspierał zupełnie bezinteresownie i to dzięki niemu ten klub przez wiele lat mógł funkcjonować również przy wsparciu miasta, i panu Świniarskiemu Marianowi, który przez kilka lat był prezesem klubu i tak naprawdę on go w najtrudniejszej, najtrudniejszej, z najtrudniejszego, z najgłębszego doła wyprowadził i bardzo się cieszę, że teraz panowie we trójkę e, możecie stanowić taki team i, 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 klub, e, i klubem kierować, bo w takich stowarzyszeniach tak naprawdę zarząd jest najważniejszy, bo z niego wychodzą decyzje, z niego wychodzi wola. Jeżeli panowie tak poważnie się za tą sprawę wzięli, to ja jestem pewien, że sukcesy sportowe też będą. Dziękuję bardzo.
Ja na zakończenie, przepraszam, zarząd klubu i władze miasta wspólnie przedstawiają nowego trenera.
Dziękuję bardzo.
Być może tak jest, nie wiem, czy, czy rzeczywiście tak nigdy nie było i mam na myśli nie tylko piłkę nożną, ale każdą inną dyscyplinę. Ale szanowni Państwo, moja taka prośba i apel nasz, potraktujmy to jako coś pozytywnego. Naprawdę zacznijmy patrzeć na życie takim, jakie ono jest. Nie przez pryzmat jakiejś hipokryzji, udawania, że, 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 że jest inaczej. To jest bardzo pozytywne. Ja osobiście jako prezes zarządu się bardzo cieszę, że jest taka mobilizacja po stronie władz, władz miasta i tak jak przed Pana pytaniem jeszcze powiedziałem na początku.